Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat, który zastanawia mnie od pewnego czasu. Większość twórców kontentu The Sims dwa na YouTubie i jeśli chodzi o challenge i o zwykłą rozgrywkę, raczej prowadzi je w domach jednorodzinnych. I jak wszyscy wiedzą, w osiedlowym życiu, czyli ostatnim dodatku do dwójki, dodane zostały apartamenty. Mają one postać zarówno tanich przyczep kempingowych, jak na przykład ta, w której mieszka Jadwiga Ołów, jak i całkiem pokaźnych apartamentów położonych w bogatszej części miasta na wzgórzu, takich jak ten zamieszkały przez rodzinę Debata. Pierwszą rzeczą, którą uważam za absolutnie cudowną, jeśli chodzi o apartamenty, jest to, że w końcu widzimy, że nasza rodzina nie jest samotną wyspą, ale nasi simowie mają sąsiadów, którzy żyją tuż obok nich. Widzimy, jak rano wychodzą do szkoły czy do pracy, jak dzieci naszych sąsiadów wsiadają do autobusu razem z dziećmi naszych simów. Tak samo nawet jeśli aktualnie nie sterujemy na przykład żadnymi nastolatkami, możemy zauważyć autobus przywożący naszych nastoletnich sąsiadów ze szkoły. Nawet jeśli wszystkie mieszkania będą chwilowo puste, nigdy tak naprawdę nie będziemy sami, dzięki kręcącemu się w okolicy administratorowi budynku. Do jego codziennych obowiązków należy dbanie o tak zwaną część wspólną, czyli dba on o ogród, sprząta stare gazety, które zalegają pod naszymi drzwiami, a nawet możemy poprosić go o dokonanie napraw w naszym domu. Ma on na szczęście wysoki poziom techniki, dzięki czemu niestraszne mu jest naprawianie urządzeń elektronicznych czy naszego A G D. Jego praca jest również w cudzysłowie darmowa. Mimo że nie płacimy mu za naprawę, jest ona zawarta w naszym czynszu. Tak, oprócz standardowych rachunków simowie płacą też czynsz. Administrator pojawia się przed naszym blokiem o dziesiątej rano w poniedziałek z informacją o tym, że czeka na dokonanie opłaty. Nie można jej jednak dać mu do ręki, ale należy uiścić ją w skrzynce pocztowej. Jeśli natomiast zapomnimy opłacić czynsz, administrator przyjdzie do naszego mieszkania w środę, aby odebrać należność. Dostaniemy też komunikat o tym, że cieszy się, że udało mu się uzyskać opłatę. Inaczej musiałby nasłać na nas komornika. Oprócz czynszu są też normalnie płatne rachunki, które przychodzą w standardowe dni, tak jak w domach jednorodzinnych. Jeśli opłaty zaczną nas przerastać, możemy poszukać sobie współlokatora. Możemy zrobić to przez telefon, komputer albo gazetę. W gazecie mamy dostępnych czterech simów, z których możemy wybrać jednego. Nasz wybrany współlokator pojawi się wtedy przed budynkiem z walizką i tak naprawdę jedyne, co musimy zrobić, to postawić dla niego wolne łóżko w naszym apartamencie.
Współlokatorami nie da się sterować, ale są oni całkiem przydatni. Możemy podejrzeć ich paski potrzeb czy karierę. Jedyne, czego tak naprawdę wymagają, to posiadanie zielonego paska zadowolenia. Ale nawet jeśli nasz współlokator będzie mieć czerwony pasek aspiracji, ale damy mu miejsce do spania i dostęp do kuchni i do łazienki, to i tak będzie on zadowolony z mieszkania z nami. Minusem jest to, że mimo iż widzimy na przykład umiejętności, których brakuje im do awansu, przez to, że nie możemy wydawać im poleceń, nie jesteśmy w stanie za bardzo im pomóc w ich zdobyciu. Plusem za to jest to, że współlokator w czasie wolnym może z własnej woli na przykład posprzątać zalegające nam w domu naczynia, czy nawet zająć się naszym dzieckiem. Tak samo popołudniami zdarza się, że wychodzi on zająć się swoimi własnymi sprawami, a my mamy wolną chatę i możemy robić, co nam się tylko podoba. Ciekawostką jest to, że nasz współlokator normalnie się starzeje, co oznacza, że jeśli jego wiek dobiegnie końca, to przychodzi po niego mroczny kosiarz, a my zostajemy z urną, niepozmywanymi talerzami, które właśnie niósł do zlewu, oczywiście do tego w łazience, a czasem i ze spadkiem, który nam zostawi, ponieważ finanse współlokatora nie mają nic wspólnego z budżetem naszej rodziny. Współlokator wychodzi co rano do pracy, a kiedy po południu wraca, to zarobione przez niego simoleony nie dodają się do naszych funduszy. Tak samo możemy zaobserwować płacenie przez niego czynszu. Pojawia się u niego interakcja zapłać czynsz, podchodzi do skrzynki na listy i wpłaca swoją część. I tak samo nasz budżet nie ulega żadnej zmianie. Po prostu kwota czynszu, którą opłacimy naszą rodziną, będzie wtedy niższa. Jeśli chodzi o czas po pracy, nasi sąsiedzi i współlokatorzy mogą go spędzić wspólnie z nami. Zauważyłam, że jeśli nasz apartament ma na przykład plac zabaw, jesteśmy w stanie dostrzec, jak nasi sąsiedzi huśtają się na huśtawkach, a ich dzieci kręcą się na karuzeli. Nic też nie stoi na przeszkodzie, aby dołączyć do nich i zapoznać się z nimi bliżej, czy nawet zaprzyjaźnić. Taki zaprzyjaźniony sąsiad nie tylko przypilnuje nam dzieci, ale nasz sim może mieć pragnienie odwiedzenia danej sąsiadki czy sąsiada. Ta opcja jest niestety trochę zbagowana, ponieważ mimo że w domu była simka w wieku dziecka, z którą Petronela chciała się spotkać, gra widzi wyłącznie starszych simów. Chociaż może jest to pewne zabezpieczenie przed podejrzanymi wizytami. To, że w mieszkaniu musi być ktoś dorosły, kto jest uprawniony do tego, żeby otworzyć nam drzwi. Sąsiedzi respektują też zazwyczaj ciszę nocną, więc kiedy chcemy odwiedzić ich po dwudziestej drugiej, pojawia się informacja, że już śpią. Niestety, jeśli nasz blok posiada mieszkania, które mają wspólną ścianę między sobą, to zdarza się, że za głośna muzyka u sąsiada może obudzić naszą śpiącą rodzinę. Z drugiej strony w apartamentach dzieją się też największe dramy.
Jeśli przesadzimy z liczbą brudnych naczyń, do naszych drzwi rozpoczną się wycieczki zirytowanych sąsiadów żądających natychmiastowego sprzątania. Ma to swój plus, ponieważ mamy motywację, aby utrzymywać zawsze u siebie czystość, bo sąsiedzi nie odpuszczają, dopóki nie pozbędziemy się smrodu. Dodatkowo nasz administrator budynku co sobotę urządza weekendowe spotkanie zapoznawcze, na które kupuje pizzę z dostawą pod drzwi, a my mamy pełną dowolność, czy chcemy w takim spotkaniu uczestniczyć, czy też nie. Niestety przez to, że sąsiedzi naszego sima są stali, to znaczy dopóki nie wyprowadzimy naszej rodziny, to możemy grać nią nawet przez pięć pokoleń, a Jan Król spod trójki nadal będzie młodym dorosłym, zdarzy się, że jeśli ze sobą nie przepadają i się nie polubią, to czekają nas codzienne atrakcje w postaci bójki pod blokiem. No i jest też kolejny minus, który widać teraz na filmiku. Popularny problem ze zbagowanymi schodami i simami, którzy nie mogą z tych schodów skorzystać. Normalnie da się go rozwiązać, sprzedając schody i stawiając je na nowo. Ale przez to, że jest to apartament, nie jesteśmy w stanie bez kodów modyfikować części wspólnej. Cóż, z drugiej strony może po spędzeniu wspólnie na korytarzu kilkunastu godzin w końcu zaczną się lubić.